Chcę być tam, gdzie ty, odkryć świata szczyt. Nic nie liczy się oprócz nas. I obiecam ci wszystko, o czym śnisz. Wiem, nie musisz się już bać. Chciałem zostać twoim bohaterem, choć na chwilę móc zatrzymać czas. Mogę zostać dłużej, jeśli zechcesz. Tylko ciebie w głowie mam. Nigdy nie mów, że nie spełni się sekret, który znasz. Jeśli mocno wierzysz, bardzo chcesz, możesz biec pod wiatr. Chciałbym zostać twoim bohaterem. Chciałbym dzisiaj z tobą zmienić świat. Możesz zostać przy mnie, jeśli zechcesz. Odkryjemy jeszcze raz, co dobre w nas. W którą stronę iść, może powiesz mi. W dłoniach schowam cały strach. Przejdę tysiąc mil dla tych kilku chwil. Wiem, na wiele mnie dziś stać. Chcia- chciałbym zostać twoim bohaterem, choć na chwilę móc zatrzymać czas. Mogę zostać dłużej, jeśli zechcesz, tylko ciebie w głowie mam. Nigdy nie mów, że nie spełni się sekret, który znasz. Jeśli mocno wierzysz, bardzo chcesz, możesz biec pod wiatr. Nigdy nie mów, że nie spełni się sekret, który znasz. Jeśli mocno wierzysz, bardzo chcesz, możesz biec pod wiatr. Chciałem zostać twoim bohaterem. Chciałem dzisiaj z tobą zmienić świat. Możesz zostać przy mnie, jeśli zechcesz. Tylko ciebie w głowie mam.